Jedziemy. Butkiem i za flagą w lewo.
Oż ty chuju.
Zobacz, jak się wpieprzył, lepiej środkiem iść.
Lepiej powoli. Za flagą w lewo.
Dawaj, Iza. Dawaj, laska.
Którędy najlepiej?
Dawaj, dawaj. Relacja na żywo. Men Expert Survival Race. Co tu się dzieje, to naprawdę przechodzi ludzkie pojęcie. Pożeracz butów w pierwszej fali już całkiem niezłe żniwo zdobył. Dawaj, Iza! Tak to się właśnie dzieje. Dawaj, Iza, dawaj! I wychodzą w las. Niespodzianka anioła tam, a my idziemy dalej. Zobaczmy, co tutaj na trasie. O, tam biegną. Oni jeszcze nie wiedzą, co się wydarzy. Biegnie, biegnie. Dawaj, Iza!
Ja się tu utopię. Nie wiem, kto kurwa wymyślił tą trasę.
Nie. Dawaj, dawaj. Na spokój!
Do ryja mi nabijaj, gościu.
No dawaj. Dawaj, laska. Uwaga na gałęzie, wbijaj. Proponuję prawą stroną.
Prawą tutaj?
Tak.
Tak jak tutaj ten?
No.
To jest to!
Stój, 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 nie pchaj mnie!
Daj, bo zostanę! No, zajebiście.
Dawaj, dawaj.
Nie! Ej, Patryk!
I za flagą w lewo!
Sorry, sorry, sorry.
Teraz nie ma lewa, prawa, trzeba mi środek, żeby rozebrane.
Jedziemy, nie?
No i teraz tu już jest gorzej, no.
O! Proszę się nie kłaść, bo już nie wstanie. Tak, trzeba pilnować butów.
Trzymajcie się trasy. Nie lepiej nie.
Wątpię.
Lepiej nie próbować.
Też wątpię.
Patrz.
O, i cała twarz. Jeden stoi prysznic.
Upuszczaj.
Dawaj, dawaj. Na speedzie środkiem najlepiej.
Dajcie, chłopaki.
Muszę ten. Uważaj te buty, nie?
To za delikatnie.
I się
Na chwilę pokażę. Siema. Dawaj tam, środkiem po prawej.
Środkiem po prawej.
Już nie ma opcji, teraz już jest wszędzie równo.
Tak, dawaj chłopaki. Ściskamy się.
Dalej, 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 do przodu.
Tylko nie skaczcie.
Bo się zrobi zapłon.
I za flagą w lewo później. Mała, pokaż im, jak to się przełazi. Co?
Lewą?
Nie ma znaczenia już.
Już nie ma znaczenia w tej chwili.
Tam jest gęsto i nie puszcza. Tam. Środkiem, środkiem jest głęboko, ale najlżej.
A tu nie można burpeesy, nie?
Nie, nie ma.
Środkiem, środkiem.
To nie jest przeszkoda, to jest część trasy po prostu.
Środkiem.
Przeszkoda.
Jest najgłębiej, ale najlżej.
Najgłębiej, ale jest lżej, bo jest miękko. Bo to jest rozebrane, tak jak się robicie, tak.
Tutaj.
Dopiero umyłam te buty.
Śmiało, śmiało. PD? Nie wiem. Nie ma znaczenia. To jest błoto. Ja pierdolę. Pomagajcie sobie, pomóż mu tam, daj mu rękę. Ej, dajcie mu rękę, bo nie może wyjść.
Bo wyciągnie nogi.
Zostaw buty, biegnij dalej. Zapnij łapy, zapnij łapy.
Pięknie. Zobaczcie. Nie, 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 nie omijamy.
Nie omijam z powrotem.
Tutaj.
Nie, do przodu.
Z przodu, środkiem.
Środkiem, na środku masz miękko. Głęboko, ale miękko.
Uwaga na te gałęzie wystające.
Tu, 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 tak jak idzie. Tylko nie wskakuj.
Mikołaj, mów im tam środkiem, za flagą w lewo.
Rzuć tą kamerę może.
Za flagą w lewo i później do wody, nie? Dawaj.
Jaką iść?
Prosto, tu, na tą belkę, no.
To tędy? Nie, środkiem.
Ciężka, tu tknąłem. Ja tu nie mogę nóg wyjąć.
Pomóż mu!
Pomóż mu! Panowie, ale nie wychodzimy z przeszkody, z powrotem do Bajorka.
Dzień dobry, bardzo fajna przeszkoda.
Pozdrawiamy.
Trochę więcej następnym razem poproszę szamponu.
Będzie.
Już niedaleko.
No, halo, halo, halo.
Gdzie Nana?
Halo. Nana tam przywiązana.
W końcu mnie dogoniłaś, co?
No. Nie dam się.
No. Dobra. Ja, dobra. Kurde, ale tu jest gnój stary, jebniesz. No, zobaczysz. Wszyscy pływają w tym. No hej.
Nie chcę mieć ile.
Pomóż jej, pomóż jej!
Tutaj przyciągnąć jak potrzeba. Proszę.
Zajebisty odcinek.
Ale nie wiem, o co ja walnąłem, ale ja pierdzielę.
Lecimy. I do góry.
Na miejscu, dobrze zawiązany.
Uwaga na oczy.
Uwaga na oczy. Teraz błoto z kieszeni to.
Do przodu, do przodu jedziemy, bo was ciągnie. Jedziecie, jedziecie. Dalej, dalej, raz, raz.
Dawaj.
Cały czas do przodu, nie zatrzymujcie się. Pamiętajcie, że potem na fanpage'u po
Nie? Moment, but mi spadł. Dzięki.
To ma Facebooka, Kotów Poznania.
Dzięki.
Mam jeszcze buta! Mam jeszcze buta! Jedziesz, już wszedłeś, to jedziesz.
Dawaj, laska.
Ram, pam, pam.
Wyprzedź tych kolesi tutaj. Lewą stroną w wodzie. Dawaj, dawaj. Lecimy, lecimy tutaj na mnie, panowie, chodźcie dalej.
Słuchajcie, nie jemy tego. Ja wiem, że to wygląda apetycznie.
Budyń.
Biegnie Kaśka, biegnie Kaśka.
Yo, yo.
Walcz, stary, walcz.
Za fotografem w lewo.
Wyciągamy palcami do góry.
Tak jest. Albo na dół.
O, i on! Jest i on!
Dawaj, dawaj do przodu, lepiej nie będzie! Dawaj!
Ej, zaraz jest woda, wykąpiesz się.
Bo to jest pożeracz butów.
No. Jeszcze tego nie miałem.
Pomagajcie sobie, bo tam głęboko jest.
A dalej już płyń! Tam płyń!
Dawaj środkiem! Nie skaczcie, nie skacz, ostrożnie! Dawaj, dawaj, dziki, zapierdalać! Dawaj, dawaj! Dalej będzie fajnie śmierdzieć.
Macie buty?
Zdrowo, Ewela!
Ja pierniczę, hej!
Tylko nie skacz!
Aha!
Nie skacz, wejdź po prostu w to. I dawaj tak płynnym ruchem szybko. Tak jest, dawaj szybko, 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 tak. Dobrze. Za flagą w lewo i później znów do wody.